Siemandero, z tej strony Macher siedemset i witam was w szóstym odcinku z serii Budujemy Minecraft na modach. No, pewnie parę osób się zastanawiało, czego przez tydzień nie ma odcinków w, w ogóle. Jakby słuch o mnie zaginął. No, po prostu byłem zajęty parunastoma rzeczami. Między innymi serwer, paczki pluginowe, parę zmian na serwerze weszło. Nowy, nowy, troszeczkę większy projekt. I tak dalej, i tak dalej. Hmm. Jaki projekt? No nie? Dlaczego ja siedzę, łowię ryby na jakimś bajorze? Już wam pokazuję dlaczego. O fuck. Dlatego. Pam, para, pam. <laughs> Is no longer A F K. Yy, wybudowałem folwark pańszczyźniany. Haha, pańszczyźniany. Jebać chłopy dety jedne. Jebać. Także myślałem troszeczkę nad tym projektem, pobudowałem. Ale to między innymi nie z tego powodu mi tyle zeszło, bo między innymi parę zmian na serwerze. Między innymi zestaw modów na, na serwerze się troszeczkę zmienił. Znaczy doszły dwa, bo usunąć się nie dało. Doszły dwa, które wprowadzają do rozgrywki parę takich fajnych możliwości. Ale to tak na końcu odcinka, to takie przedstawienie. Muszę zrobić jeszcze jeden filmik odnośnie tego, jak zainstalować tą paczkę, bo widzę, że parę wiadomości dziennie, dlaczego mi to nie działa i tak dalej. No. Także zaczynając od początku. Bardzo od początku. Dobudowałem kawałek drogi. No, macher spryciarz. No. Dobudowałem kawałek drogi i zrobiłem taki fajny mur. Inaczej, chciałem, żeby to wyglądało na taką prywatną posiadłość. Żeby to było odgrodzone od takiego wiejskiego molochu, od kogutów i tak dalej. No. Yy, przy wejściu Wchodzisz i masz, i masz tego. Tę sadzawkę, tu z boku jest ta sadzawka, co ryby łowiłem. Tutaj jest, ym, jakby to nazwać, altanka, żeby sobie siadli, szlachta napiła piwko. No, oczywiście napiła piwko, no co by innego. Winko w tamtych czasach. Pie... O, piecyk i tak dalej. Tu jest taki zajazd, gdzie się zajeżdżają... Mm, Boże, czemu mi się nawija słowo furmanki? Co, tu jest zajazd, gdzie zajeżdżają karety i tak dalej. Takie fajne półokrągłe schody. No i sam folwark. Tak myślałem troszeczkę nad tym projektem i tak nie wiem, no, no spontaninie wybudowałem, jakoś wyszło. Może nie najlepiej, ale wyszło. No, tylko mam ten problem, że mam jeszcze całe jedno piętro na, dolne nieogarnięte, bo nie mam pomysłu, co tutaj zrobić. Jeszcze nie wiem, ja chyba tutaj kuchnię ogarnę. Tutaj jakiś mm, wielki obraz na wejściu, jakieś takie y, wystawne miejsce trzeba zrobić. No i góra już ogarnięta. Zaraz na pierwszym piętrze biblioteka z sporą ilością siedzeń. Tak, oczywiście. Balkony z widoczkiem. Oczywiście. No i tak, no, pomieszczenia takie. To jest to bodajże jest jadalnia. Na bogato. Dwie sypialnie. O, tu jedna sypialnia. Tu druga sypialnia. Takim akcentem królewskim. Dobra, nic tu nie będziemy dokładać. A z drugiej strony podobnie. Tylko że tu jest jedna sypialnia. I oczywiście jakiś kątek, kącik czytelniczy malutki. Trzeba było coś tam wepchać. Nie powiem, że nie. Ważniejsze to znaleźć jakiś pomysł tutaj na ten dół. No bo, no bo... Nie mam pomysłu. Eee, hmm. I tu się pojawiają wasze komentarze. Oczywiście, bo jak się wam nie chce chodzić na serwer, no to nie. Ja wam udostępniłem możliwość. Ja wam udostępniłem możliwość wejścia na serwer. To chociaż może na ten komentarz napiszcie. Hmm. Chyba nie boli. No chyba, że kogoś palce bolą od stykania w te klawisze. To nie wiem.
Także ocencie ten projekt w komentarzach od jeden do dziesięciu. Jak najbardziej od jeden do dziesięciu. Nie wiem czemu od jeden do dziesięciu, ale od jeden do dziesięciu. Tak. Teraz zrobię takie krótkie przedstawienie nowych modyfikacji, co doszły. A do tego będzie kolejny odcinek. A do tego będzie kolejny odcinek. Jak najbardziej. Aha, ale zapylam. Będzie kolejny odcinek, bo ponieważ, tak jak mówiłem na początku, ludzie nie wiedzą, jak zainstalować. Jep, teleporcik. Teraz tak sobie weźmiemy machine guna i muszkieta. I idziemy polować. Aha, i tu już, i tu już powinniście wszystko wiedzieć. Ale zes. Ja mam takie lagi? Odroll. Aha. No dobra, nie będę was trzymał w tej niepewności. Oho, Superman. No to z tego, co zauważyliście, to jest modyfikacja na serwerze Mo Creatures. Nie ma... Wrzucę sobie noc. No właśnie, też się czasami bugują te klawisze, trzeba czasem poustawiać. Time night. No. Gdzie są mopki? Gdzie są mopki? Co mi tu jęczy? Gdzie te mopki? Gdzie te mopki?
No. Także doszło do takich pa-, te, parę takich, te właśnie dwie modyfikacje, co właśnie żeście szczaili. No ale pomyślicie, że to przecież nie jest przyczyną tego, że nie było przez tydzień filmików. No jak to tak? No nie. A powiem wam, że pracuję z kolegami nad jeszcze jedną serią. Tak do rozmaicenia będzie jeden film, jeden odcinek z tego w tygodniu. Zbudujemy Minecraft. Jeden luźny z innej gry i jeden z właśnie z tamtej nowej serii. Też wam powiem, że to jest z modami. Tak jak zauważyliście, pływanie i tak dalej. Jest tak, jest to grane. To właśnie daje modyfikacja Smart Movie. No, nawet w jednej kratce zapierdalam. <laughs> Także wyczekujcie na moim kanale zmian. Mhm. Wyczekujcie na moim kanale zmian i po prostu komentujcie, subskrybujcie. A na pewno nie zostawię tego bez nagrody. Trzymajcie się, cześć.